Zadanie trzynaste. Prosta L jest równoległa do prostej. Na prostej L leży punkt. Zatem równanie prostej L ma postać. No to wiemy, że one są równoległe, czyli leżą mniej więcej tak, leżą równo. I we wzorach maturalnych na stronie czwartej, piątej, coś takiego, mamy napisane para prostych, tam jest na dole punkt taki, kropeczka podkreślona, para prostych. I wiemy, że para prostych jest równoległa w momencie, kiedy A jeden jest równe A dwa. Wiemy, że współczynniki kierunkowe muszą być takie same, czyli A dwa w naszym przypadku. Yy, wiemy, że L O, współczynnik kierunkowy prostej L, musi być taki sam jak A jeden, czyli minus jedna druga. Hop. I na tej prostej leży punkt zero, siedem. No to prosta w postaci kierunkowej to jest A X plus B. Mamy już nasze A. Znajdziemy B podstawiając ten punkt. Czyli wychodzi na to, że mamy siedem za Y, bo to jest X, a to jest Y. A, a znamy, czyli to jest minus jedna druga, ale razy zero plus B, czyli wychodzi na to, że B to jest po prostu siódemka, czyli nasza prosta to jest Y, to się równa minus jedna druga X plus po prostu siedem. I szukamy odpowiedzi. I to jest odpowiedź D.